Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym między innymi porozmawiamy sobie na temat najnowszej aktualizacji, przedstawię wam mapę w trybie kreatywnym, która daje całkiem sporo expa, jak i również porozmawiamy sobie na temat emotki The Kida Laroya i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Mam dla was wyzwanko, a najdokładniej czy w dzień odstawienia tego filmu uda wam się tutaj wbić tysiąc dwieście łapeczek do góry, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku oczywiście mapka na expa, wchodzimy tam gdzie zawsze, kod do wyspy i wpisujemy ten oto kodzik, no i zaraz wam pokażę, co tutaj wszystko trzeba zrobić, żeby dostać właśnie dużo expa, gdzie znajdują się wszystkie przyciski i tylko przypomnę, że żeby dostawać więcej oczywiście expa, musicie na starcie odczekać od dziesięciu do piętnastu minut, także tak to mniej więcej wygląda i zaraz wam wszystko pokażę co i jak. Więc na samym początku po wejściu na takową mapkę możemy się obrócić i tutaj mamy taki oto przycisk, który da nam A F K Expa. No i teraz, moi drodzy, idziemy sobie do sekcji właśnie loot i w sekcji loot oczywiście musimy wziąć sobie jakąś dowolną broń. Weźmy sobie przykładowo na przykład, no nie wiem, tą oto broń. No i w tym oto momencie sobie stąd wychodzimy. Generalnie, moi drodzy, musimy tutaj oczywiście kliknąć w to oto coś, żeby tutaj nasze niebo się wyłączyło. I teraz zaczynamy, moi drodzy, wszystko obok właśnie tego napisu Sky Colors. Idziemy sobie w prawo, dokładnie tutaj. I tutaj budujemy siedem ramp do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tutaj budujemy jedną tak i cztery jeszcze w tą oto stronę. I w tym oto momencie tutaj na końcu mamy pierwszy przycisk z expem, także go sobie odbieramy. I tak jak widzicie, dostaję teraz troszeczkę więcej tego expika. Teraz, moi drodzy, wracamy oczywiście tutaj, czyli do właśnie tego fight i idziemy sobie dokładnie obok tego bunkra, czyli który otwiera się za dwadzieścia minut. I dokładnie obok tego, moi drodzy, bunkra musimy zbudować następującą rzecz, czyli cztery rampy tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery i cztery podłogi przed siebie, czyli raz, dwa, trzy i cztery. I tutaj powinniśmy mieć coś takiego. Tutaj musimy zatańczyć dowolną emotkę. No i tak jak widzicie, no znowu dostaję expa, także myślę, że bardzo fajnie. I teraz, moi drodzy, przechodzimy do ostatniego przycisku, który znajduje się na jednej z właśnie wiosek, które są tutaj, obok tej mapy. I generalnie, moi drodzy, to właśnie jest to wioska tamta. Bo tak jak widzicie, mamy tutaj parę tych wiosek, więc oczywiście do tej oto wioski się budujemy i zaraz wam tutaj wszystko pokażę, co i jak trzeba na niej zrobić. I tak jak widzicie, mamy już dwadzieścia pięć tysięcy expa, także myślę, że całkiem przyzwoicie. No i teraz tutaj generalnie, moi drodzy, będziemy walczyli z tak zwanym bossem, czyli coś, co już niejednokrotnie na takowych mapkach było, ale zaraz wam tutaj wszystko pokażę. Więc generalnie musimy podejść do tej oto lampy, tutaj budujemy sześć ramp do góry, czyli trzy, cztery, pięć, sześć. Następnie jedną tak i w tym oto momencie jeszcze dwie w tą stronę i tutaj powinniśmy mieć właśnie napis yy, właśnie walka z Zombie Kingiem. Bierzemy sobie oczywiście dwa minigany, bo będziemy się z nim po prostu, że tak powiem, tutaj walczyli. No i w tym oto momencie zaczynamy po prostu z nim walkę, także ta może troszeczkę potrwać, ale tak czy siak wydaje mi się, że będzie ona naprawdę prosta. Tym bardziej jak stoicie sobie na przykład na takiej budowli jak ja tutaj, bo tak jak widzicie ten nasz, że tak powiem, nawet nie dotyka, także To jest to, wydaje mi się, że gigantycznie banalne i po prostu, tak jak widzicie, sobie go tutaj eliminujemy, tylko że ten jeszcze czasami się rusza, to też jest troszeczkę denerwujące. No i w tym oto momencie, moi drodzy, tak jak widzicie, udało mi się go wyeliminować i za eliminację dostaliśmy kolejnego expa i to tak naprawdę tyle. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do nowości ze świata Fortnite i na samym początku mamy nadchodzącą aktualizację, czyli dwadzieścia trzy kropka trzydzieści. Aktualizacja ta odbędzie się już dzisiaj, no i generalnie, moi drodzy, na moment jak wy widzicie ten materiał, to właśnie ta aktualizacja za parę godzin powinna się pojawić. No i generalnie, no to, moi drodzy, dostaliśmy bardzo ciekawą zapowiedź na Twitterze Fortnite'a, a najdokładniej kolejną kolaborację z Dragon Ballem, lecz tym razem, moi drodzy, będzie to Dragon Ball Super. I generalnie, no to otrzymaliśmy tam datę, czyli pierwszy, trzydziesty pierwszy, czyli właśnie do już dzisiaj. Także dzisiaj będziemy mieli kolejną kolaborację z Dragon Ballem, także myślę, że bardzo ciekawie. Generalnie, moi drodzy, no to ze skinów, które mają się pojawić, to między innymi Gohan, czyli gościu, którego teraz widzicie na ekranie, jak i również Piccolo. No i generalnie, no to myślę, że całkiem fajnie i osobiście to ja się na tym za bardzo nie znam, ale tak czy siak poprzednia kolaboracja z Dragon Ballem Z była naprawdę bardzo ciekawa, także mam nadzieję, że tam można by powiedzieć, że druga część tej kolaboracji również będzie ciekawa i miejmy nadzieję, że otrzymamy właśnie z tej okazji jakieś darmowe nagrody, tak jak to było za pierwszym razem, ale tak czy siak, moi drodzy, jak ta aktualizacja pewnie wejdzie do gry, to pewnie nagram wam jeszcze jakiś dodatkowy odcinek na ten temat. Teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do właśnie reszty aktualizacji, bo mamy naprawdę bardzo dużo rzeczy. Między innymi mamy również właśnie nowe skiny, mamy również nowe itemy, którymi będziemy mogli grać i oczywiście do takowych itemków należy między innymi wyrzutnia świetlików, bądź też power guitar. Oczywiście, moi drodzy, otrzymamy również nowy pakiet za tak zwaną ekipę, czyli coś, co pojawia się co miesiąc i się zmienia. Również otrzymamy najprawdopodobniej emotkę Stay Afloat, do której jeszcze dzisiaj sobie przejdziemy. Generalnie, moi drodzy, otrzymamy właśnie informacje na temat tego, co zostanie przywrócone w następnym tygodniu, jaka broń. Otrzymamy pewnie jakiś właśnie pakiet, dzięki któremu będziemy mogli się levelować. No i przy okazji będziemy mieli nowe wyzwania tygodnia i pewnie jeszcze więcej, no bo właśnie jeszcze będzie ta kolaboracja, także wydaje mi się, że ta aktualizacja będzie naprawdę, ale to naprawdę bardzo przyzwoita. Zapomniałem dodać, że w grze pojawią się również nowe perki, czyli tak zwane rozszerzenia rzeczywistości. Generalnie no to teraz widzicie na ekranie i wiemy, że na przykład jedno z nich będzie nazywało się Shadow Striker, bądź też na przykład Icy Slide, czyli no Icy Slide to pewnie po prostu jak będziemy się ślizgali, to wtedy będziemy się ślizgali tak jakby, że po lodzie. No i mamy również Shadow Strikera, ja mam absolutnie pojęcia, o co właśnie z tym chodzi, ale po ikonkach możemy mniej więcej właśnie wszystko tutaj zrozumieć. Mamy również jedną z właśnie taką bombką, która zamieniała nas w ducha, więc możliwe, że to o to chodzi. No i też mamy masę innych, także wydaje mi się, że jak najbardziej będzie co testować i zobaczymy wszystko w dzisiejszej aktualizacji, bo ja osobiście nie mam pojęcia, co ta reszta może tak naprawdę robić.
Generalnie, moi drodzy, no to teraz przechodzimy sobie do właśnie tematu tej emotki, czyli emotki Stay Afloat, która nie została wydana właśnie wraz ze skinem no, The Kida Laroya, jak i w sobie to z całym zestawem The Kida Laroya. No i ten jeszcze jest w sklepie z przedmiotami i póki co mamy tylko i wyłącznie emotkę Serce Króla, czyli po prostu jedną z dwóch emotek, które miały się pojawić właśnie z tej okazji i generalnie emotka Stay Afloat miała posiadać właśnie w sobie muzykę Stay, no i w większości graczy oczywiście takową emotkę chciało. No i generalnie, moi drodzy, to otrzymaliśmy oficjalną, że tak powiem, podpowiedź od Epica, a bardziej no to w sumie to, że ci tą emotkę przekładają po prostu na następny tydzień, także możemy się spodziewać tego, że gdzieś w tym tygodniu po prostu ta się w sklepie pojawi. No i generalnie, moi drodzy, chciałbym wam powiedzieć, że parę osób będzie mogło tą emotkę wygrać u mnie za darmo. Wystarczy, że zasubskrybujecie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawicie tutaj łapeczkę do góry i w komentarzu napiszecie wasz nick z Fortnite'a i wy będziecie mogli wygrać właśnie emotkę Stay Afloat totalnie za darmo, no bo wydaje mi się, że jest ona naprawdę bardzo przyzwoita i definitywnie dużo osób będzie ją chciało, także no wydaje mi się, że po prostu no to tak dla was, tak, także myślę, że całkiem fajnie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem Hexo i mam nadzieję, że przedstawiłem wam wiele ciekawych informacji. No i dzisiaj pewnie jeszcze pojawi się drugi materiał, w którym wam przedstawię, co zostało dodane w tym nowym update'cie, także też możecie wyczekiwać, no bo pewnie będzie tych nowości dużo, więc definitywnie coś jeszcze się dzisiaj pojawi. No także no, dajcie subika z dzwoneczkiem, żeby tego w razie czego nie przegapić, bo ten film wlatuje o szóstej, a ten kolejny pewnie będzie gdzieś koło godziny, nie wiem, trzynastej, czternastej. To zależy, o której ten update będzie wydany i o której będzie można grać, że tak powiem, już w Fortnite'a. Także co, ja dziękuję wam za obejrzenie i widzimy się oczywiście w kolejnych filmach i do zobaczenia i cześć!